Let's go.
Wróg się desantuje.
Kurde!
Wykończ wszystkie cele w sektorze. Wrogi B S P aktywny.
Mamy tu pancerz.
Wrogi B S P aktywny.
Zlokalizowałem P M. System trofi rozstawiony. Tak z wrogiem! Wróg dostał!
Uważaj tam. Tam jest drugi. Gdzieś. Uuu. Tej... Jakim chujem niektórzy lądują, mają od razu takie zajebiste giwery.
Wróg się desantuje. Patrzcie w górę.
No właśnie, nie wiem jakim cudem.
Ja nie wiem, o co tu kurwa kaman. Ledwo gościu wlądował, kurwa, i ma wszystkie bronie na złoto tej. Jakim chujem? A ty jakimś kurwa partactwem masz grać. Dobra, na dachu czysto. Nie wiem, czy nie poszli już w pizdu. To ty łazisz? Czy ktoś tam koło ciebie?
Nie.
Chmura gazu jest już blisko.
Ktoś tu lata.
Rzucam granat!
A, jest. Dwóch pod nami. <laughs> Hahaha.
Nasza drużyna jest w bezpiecznej strefie.
Chyba z chęcią bym w nich wjechał, ale... Boję się, że mnie dojadą. Trzymają się dość blisko.
No może lepiej poczekać.
No, dobra. Kurwa, mnie to korci. <laughs> Dobra, chuj, spróbuję.
Idą, idą.
Gdzie?
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Jednego mam.
Zbliża się chmura gazu.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Bezpieczna strefa przeniesiona. Jest skrzynia z zapasami. Zabezpieczyć ją.
Dobra. Kurwa, to nieźle kopie ta giwera. Chyba sobie ją zostawię. Dobra, idę do ciebie.
Okej.
Coś tu, coś tu. U.
Nie no, zrzut jest, ale nikt nie chce przyjść.
Mamy tu cel.
Dobra, idziemy po zrzutach na dach. Kto chce żyć wiecznie? Bo ci powiem ci, że ta broń jest całkiem niezła.
Mam tu karabin szturmowy.
Tak? No to dobrze. Bo ja taką, taką mam też.
Mocno kopie, więc...
Chmura gazu jest już blisko.
To ty strzelasz?
No a co?
No i spoko. To jest gdzieś drugi pobieg, tylko nie wiem gdzie.
Mamy ruch. Wszyscy do bezpiecznej strefy, już!
Trzeciego jeszcze masz na dole, wchodził z two-, y, tam od przodu, z twojego przodu, ale na dole.
Trafiają we mnie! Ruch padł!
Wróg się desantuje. Patrzcie w górę.
Jednego mniej. Pobudka, stary.
Uważaj na gaz. Ty tam do kogoś strzelasz, czy co?
Wrogi B S P aktywny.
Rzucam granat!
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę. Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny na stacjach zaopatrzeniowych uaktualnione.
Walą do mnie!
Skąd to było, kurwa? Taki kozak jesteś.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
O, już sześciu. Nieźle. Nieźle. Gdzie jesteś, Piciu? Dobra, bierz dropa. Idź, idziemy na lewo.
Na dole.
Idziemy tu.
Zmieniam pozycję.
Wrogi B S P aktywny.
Kurde, nie mam sensora. Dobra, chuj.
Nadlatuje chmura gazu.
Ktoś mnie tu wyczaił.
No, tu jest jeden.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Tylko nie wiem, czy zeskoczył, nie pobiegł dalej. Ale chyba tak.
Jeszcze dziesięciu. Walczyć dalej. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Wrogi żołnierz okolicy.
Kurwa, ale ich rżnę wszystkich jak ja pierdolę. <laughs> Motherfucker. Co za bestia się ze mnie zrobiła. Oj, ktoś tu wylądował.
Pozostało pięciu. Zbliża się gaz.
Kurde, nie jestem w strefie, niedobrze. Ile zostało? Pięciu? Kurwa.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy. System trofi rozstawiony.
O, o. Mamy gości. Dwóch. Shit.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Tracicie teren, ruchy!
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Ja jestem na dole, a ty do góry.
Mhm. Piciu.
Cio, przelecieli koło mnie.
Wiem. What the fuck? Piciu! Piękna gra!
E, udało się!
Piciu, rozjebaliśmy ich!
<laughs>
U P K, G G, nice guys, nice game, nice, everything fine, U P K, motherfuckers.
Uhuhu. Ej, brawo, brawo!
<laughs> Wow!
Je, je, je! I już zjadł tutaj, jedzie.
Ej, no pięknie nam ta gra wyszła. No Picie, no mistrzostwo, musimy sobie pogratulować. Twoje zdrowie.
No widziałeś?
Jack Daniel z kolą, właśnie piję z puszki.
Twoje również.
No.
Smacznego.
<laughs> Ja dziękuję.
<laughs>
Kurde, ale nam to weszło jak tiktaki.
Po prostu nie do wiary.
Mm.
A jak się przyczaiłem,
Mm.
to było niezłe.
No powiem ci szczerze, tam aż, aż jestem pod wrażeniem. Dwunastu? Całkiem nieźle.
Zobacz, zobacz ilu zabiłem.
No kurde, trzystu trzydziestu pięciu. A nie, to nie ta rubryka. <laughs>
<laughs>
Wow. Taki, takich pięciu jak nas dwóch to nigdy nie znajdziesz.
Dobre, dobre. Na pewno. A nawet sześciu.
Nawet sześciu. No bo musi być sprawiedliwie. sześć przez dwanaście to wiesz, dwanaście przez sześć.